Witajcie czołgiści, tu Ala. Jesteście gotowi na wybuchowe spotkanie z Wargamingiem? Dzisiaj jesteśmy w Parku Zwycięstwa w Mińsku, a to znaczy, że będziemy dobrze się bawić i poznamy wszystkie plany twórców na W G Feście Dniu Czołgisty. Jazda! Dobra, no patrzcie, kogo tu mamy. To jest e, znany Papapawian, więc możemy zapytać go o parę rzeczy. I pierwsze pytanie to, jak się bawisz, co tutaj e, zobaczyłeś i jak to ci się podoba?
Cześć, witam. Jest to największy festyn, który widziałem, organizowany przez Wargaming. Jest tu mnóstwo ludzi. Sam festyn jest tak duży, że obejście go chyba zajmuje około trzech godzin może? Wszędzie są atrakcje, wszędzie są atrakcje dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych.
Wziąłeś udział w którejś z tych atrakcji?
Nie, ale robiłem zdjęcia.
Masz koniecznie nimi się podzielić z nami. I skoro jesteś pro playerem, być może masz parę dobrych e, porad dla naszych widzów.
Uczyć się, oglądać streamy, oglądać poradniki, uczyć się na własnych błędach, robić wszystko, by nie stać w miejscu.
Dzięki. Konkursy, zawody, atrakcje, spotkania z blogerami, turniej klanowy, najnowsze informacje, strefy zdjęć i atrakcji, a też dobra muzyka. To wszystko czeka na Was na W G Feście. Zapraszamy w następnym roku. Pa, pa!